Siemanko, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj wędkuję oczywiście na tej samej rzece, ale w innym miejscu, 35-40 km od mojego domu. Tu mam też karta wykupiono. I co jest ważne, tu nie pływią żadne statki. Tu jest taka odnoga tej rzeki, co jest spokój i pewnie są rybki. Jak widzicie za mną piękne kominy, to nie jest Rybnik, szkoda. Pozdrawiam wszystkich z Rybnika, z dzielnicy okolic, a przeważnie z Gotartowic, bo stamtąd pochodzę. Mój plan jest taki, dzisiaj wypróbuję ten sam pelet i ta sama zanęta co zawsze. Obadōmy, czy tu się to sprawdzi. Ryby tu je masa. Cały czas robią się bąble. Dzisiaj będzie kaper. Dobra, już jest pomału rozłożony, mieszam futer i jadymy z tym koksem. Zapraszam was na film. Uhu! Jak zawsze ta sama zanęta, także godo, podajniczek 60 gram, pelecik na włosie. To co? Op. I gotowe. Dziwicie się, jaki to jest sexy. Tu musi być ryba. Tu musi być ryba. Jaki to jest sexy. <laughs> Jedna wędka wciepna, tak nie wiem, z 10 metrów od brzegu, a ta następna na środek. Rzut po rybę, jak to gadają, nie? Genau tam, genau tam siedzą. Na tej rzece byli my już roz z Georgiem, to był chyba luty, zima było strasznie. Nic my nie złowili w ten dzień. Byłem też roz sōm, ale oczywiście nic mi się też nie udało złowić, bo hoki miałem jak na rekina, pelet chyba z 20, 20 czy 25. No to co? I też pora godzin żech posiedział, 4-5 godzin i do dōm. Zero brań. Ôbadōmy dzisiej. Mały hoczek jak zawsze. Dwunastka to mōm, wam powiem. Krótki przyponik, metoda musi funkcjonować.
Siedzi. Ho, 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 10 minut. I love you. Muszę tu cicho zachowywać, bo tu ludzie na kołach jeżdżą. Egal. Pobadamy, co to jest. Teraz co się no oblek switer. Ho, ho. Mało ryba. Ale jest. O, ładno. Jest ryba. 10 minut, teraz co się no oblyk, bo zima się robi. I piękna płoć, pokazuję i do wody. Piękna rybka, wrzucamy do wody. No nie wiem, chyba może na moje oko z 28 centów. Ale rybsko. Ho, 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 ho. Się kawa wylała. Ja. Riese Fisch, glaube ich. Oh, alter Schwede!
Oh.
Ist weg, Karpfen!
Letzter Moment.
Alter! Schöne Karpfen. Aber der kommt noch.
Oh.
Haha.
<laughs> Ja, schade. Also,
Dankeschön. Słuchajcie, kaper. Kaper, był kaper. Już go miał przy brzegu. <laughs> Ale jest kaper. Widziałem go. Taki 1,5-2 kilo. Fuh, piękny odjazd. Dostana go tu jeszcze. Mój pierwszy kaper w tym sezonie, słuchajcie. Urwał mi się przed brzegiem, no. Jasny gwint. To jest tak, słuchajcie, to wam pokażę.
Kajłowia, tu jest ścieżka, tu przyjeżdżają zaro na kołach i... He? Masz co, masz co? No był kaper, no. Piękny odjazd. Fajny kaper, naprawdę fajny. No z 1,5 kilo leko, super. O, branie mam. Na kierym? Dobra. Słuchajcie, to my to bla bla bla, ale tu my to co chwila. Ja muszę te kapry tu powyciągać. Na ten system. <laughs> Pół kawy mi się wylało. Dobre to mam. Chcę te kapry tu skrócić. Muszę to mieć, muszę. Co jest? Statek, kurde. Gdzieś ma tu znaki namalowane, że sam nie może jeździć. Co to za znak? Że nie może tam i nazad jeździć. Ten znak. Hallöchen. Już mam po pytaniu, już mam po rybach. Scheiße. No mo, czy nie ma ten znak? Ślepy i zakaz pływaniu, co to jest? Tam a nazad. Nie mo sam pływać. Co za cyrk. Masakra. <laughs> Słuchajcie, normalnie się zakurza. Podjęła policja, bo to są w Niemczech policja może kontrolować też wędkorzy. I słuchajcie, muszę te ryby brać do domu. Nie mogę tego wrzucać z powrotem do wody, bo dostanę mandat. Także jak będziecie widzieli na tych filmikach, że tego nie wciepuję do wody, po prostu wiecie, o co chodzi. Oczywiście babka się ze mną wadziła, bo to była babka i facet. Czy że coś złowił? Godą, że złowiłem mało płoć i godą 28 cm. Ja godą, ale musi mieć wymiar, żeby ją wziąć. Powiedziała mi, nie mogę nagrywać filmów na YouTube'a, że wciepuję ta ryba nazad do wody. Ja godą, czemu? Bo muszę ta ryba wziąć. Ja godą, ale musi mieć wymiar. Trochę była głupio, bo pokazuję wszystkie papiery, a tam jest wymiar 20 cm płoć. A ja miał 28, ale się nie kapła. Tyle dobrze. Kościół był w porządku, bla bla bla, trochę my tam pogadali.
Rozumią mnie. Powiedziałem jej też, że ryby, jak nie mają wymiaru, muszę ich wciepać nazad do wody, bo tak czy tak dostanę kara. Nie? Jak nie ma wymiaru. Proste. Trochę mi się upiekło. Słuchajcie, oczywiście dostałem upomnienie, że trzeba posprzątać po sobie, bla bla bla. No zawsze to robię. Biera każdy papiurek, każdą żyłka, plecionka zawsze ze sobą. Logisz. Chłop był w porządku. Powiedziałem, że ja coś złowię temu chłopowi, bo z tą babą się nie chciało już gadać, bo cały czas mnie atakowała. Tak nie możesz, tak nie możesz, tak nie możesz. Ale z chłopem zawsze się dogadać, nie? Wiadomo, że jak będę miał jakąś ryba, bierają, chociaż że nie będą jeść, to dom ją sąsiadowi, czy tam rodzinie. I tak beblomy, beblomy. A tu pip, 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 małe branie miałem. Kurde, żeby teraz mi tam nic co nie siadło, bo je po mnie. Pip, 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 pip. No ale udało się. Ryba ba poczuła i powiedziała, dom se pokój. Także od dzisiaj na tym miejscu, co rzek jest, biera wszystkie ryby, co mają wymiar, mnie to nie interesuje, biera to dudą i tyle. Będę miał święty spokój, jak będzie jakoś zaś ponowną kontrola. Co najlepsze jeszcze, oglądałem w aucie, czy tam czegoś nie macie, nie? I godą temu policjantowi, że słuchaj, przecież w aucie bych te ryby nie trzymał, ja bych to miał, tak czy tak, nie? Tu mam kultasza, ta lodówka. Otworzyć ci to, otworzę to, a tam mam frankfurterki, nie? Na śniadanie, zaraz jej to zgrzeja chyba. On go co to je? Bo to mu w pozłotce zawinięte. Ja mu go do mój woszt na śniadanie, zaraz będę robił. On mi go do... A kaś to chycił? Też tutaj? Zamyśla. Kurwa, z kim ja godą? <laughs> A ta babka, a co pan ma na hoku? A co to? A co, jaki hok? A co? Ja go kurwa, ona chyba zrobiła ten. Karta wędkarską. Go mi pelet pokazuje, a pelet mu, dziwię się pani. Niech się pani powonią, marcepan, wanilia, tak. No nie chcę, nie chcę. No to nie. To po co się pytasz? Masakra. Wiecie, co jeszcze mi powiedział ten policjant? A nie masz kota? Bier te małe ryby do kotów. Ja no nie mam kotów, bo nie cierpię kotów, go do psa mam, tego nie żerę. A potem mi go do... No ale możesz kulki z tego robić. I tak se myśla, to pewnie też wędkosz, ale mięsiorz. <laughs> Ale nie załatwił mnie. Nie. <laughs> Ja się trzymam regulaminu i tyle.
Dochodzi południe. Słuchajcie, dzisiaj mam frankfurterki, a woniają ino trzy. Zrobię sobie dzisiaj taki hot dogi z frankfurterek. Ja se tu grzeja francki, a tu brani. Na dwie wędki. Alta, co to jest? Byleby to był kaper, słuchajcie. Chyba to będzie kaper. Żebych tych francków ino nie spolił. Ale ciągnie maszyna. Ja cię! To będzie kaper, słuchajcie. Kaprzysko numer 1. Domu trochę podeptać. Nie chcę go stracić. Chodź, chodź, chodź do brzegu, myszko. Ale ciągnie, słuchajcie, słuchaj, słyszycie to? Słyszycie to, jak to ciągnie? Yeah! Chyba się fajnie zaczepił. Żeby no bateria mi nie siada w telefonie. Tam jest. Ale moc! Jeszcze mu taki mały podbierak. To te kapy. Poplączę mi teraz zestawy. Ale ja już jest przygotowany na niego. Pieruna, te francki mi się tu robią. Jasny gwint. Jako ryba, ty. I mu takiego podbieraka. Kaper. Słuchajcie, kaper 3-metrowy. Nie mogę go stracić. Szajs. Ślepi mnie słońce. Moja życiówka, słuchajcie. <laughs> Yeah, baby. Chodź tu, kaperku. Ale gigant. Fuh. Ale gigant.
Jeszcze taki mały podbierak mam, szajse. Ślepi mnie słońce, nie mam bryli. Słuchajcie, jaki kaper. Ja pindolę. No chodź tu. Skończ już walczyć. Nic nie widzę. Jako maciora. Muszę pomału, ostrożnie, bo mały ten przypon. Cholera jasna. Jest na wierchu. Ale zaś nurkuje. Ja pierdolę. Jaki kaper. Teraz wylezie to go. Cholera, uciekł. Uciekł. Ale walka, słuchajcie, walka niesamowita. Trzeba wymęczyć. Jest! Ła! Ła! Na mata! Hu, hu, hu! Słuchajcie, ten kaper mnie wykończył. Dziwicie się te włosy. Jest! Moja życiówka. Dzisiaj się nie będę lał wodą. Jeszcze taki mały podbieraczek mamy. <laughs> I love you, baby. Sexy karpik, słuchajcie. Już wam go pokazuję. Luź. Słuchajcie. 60 cm prosiaczka. Sexy karpik. <laughs> Cóż za piękna ryba, słuchajcie. Moja życiówka. Jaki kaper. Ła! No dobra, wylądował. Piękno ryba, piękno. O, no bydle niesamowite. Sexy kaper. Słuchajcie, teraz mi włosy stoją, także się najeżył. Wodą, że się dzisiaj nie lał, bo miałem korona, byłem przeziębiony i dzisiaj mamy taką trochę nietypową pogoda. Trochę sipi, chmury są, teraz zaś słonko wylazło, ale nie mogę szaleć. Wciepuję za chwilę dwa zestawy jeszcze, na to samo cały czas i zjem se hot doga, bo mam głód. Naszmaruję tu trochę tego zymftu.
Cyk. No i robię się takiego hot doga, nie? Amerykany mają na noc. Z tymi frankfurterkami, słuchajcie. Amerykany mają na noc. Pyk. A dom 3, bo mam głód. No śląski hot dog. Ślązoki mają 3 woszty, a nie jedne jak Amerykany. Słuchajcie, tak to zjem, bo mam taki głód. Ten kaper mnie wykończył. Dobra. Pyszne to mam. Słuchajcie, dalej to nie ma uwierzyć, że taki mały 0,12 hoczyk, przyponik, tam mam chyba do 5 kg, to jest 0,22. Taki małe pierunstwo wyciągnie taką bestia. No, ale sexy, nie? Sexy karpik, tak go nazwiam. I tyle. Dobra, ja coś muszę zjeść, bo mam głód. Kamera mu w aucie, bo trochę sipi. Słuchajcie, mega potwór. Słuchajcie to, słyszycie to? Yes. Mega. Mega rybsko. <laughs> Ja byle zaś to nie będzie sexy karpik, słuchajcie. <laughs> Ja pindol. Co to za bestia? Słuchajcie, widziałem go już, pokazał się 60 centów leko. Też kaper. Pełno łuski. Sexy karpik. Ja pindol. Kamera mu trochę dziwnie, no tak, włączona, no bo jak. Branie było niesamowite. Zaś mu flex ze zadku. Ha, ha, ha.
Ludzie się patrzą na mnie jak na idioty, no ale dobre. Jak się ciągnie taką życiówka. Ale łata. Ale ta zaś jedzie na dół. Wykończa się tu. Nie mogę go stracić, słuchajcie. Jeszcze mu taki mały podpierak, motherfucker. Jasny gwint. Słuchajcie, wyłączę ta kamera. Jakby tak go miał już na wierchu, to wam pokażę. Słuchajcie, ledwo, że go wyciągnął. Podbierak mi się złomał. Ho, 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 ho. Ale podziwiajcie się, jako samie sexy łata. Niemożliwe. O. Słuchajcie, 68 centymetrów sexy karpia. Ludzie. Ho, ho, ho. Dankeschön. Policie mnie wodą. Słuchajcie, jest rekord, jest moja życiówka i nareszcie karpi, co że czekał na niego pieruna nie wiem wiele miesięcy. Ja wiem, że jest przeziębiony, ale muszę się polać wodą. Jest! Jest!
Ale petarda. Sexy karpik, słuchajcie. Yes! Co za piękny dzień, słuchajcie. Dwa rekordy w jeden dzień. 60 centów. Ten miał 68 centów. 6300. 6300. Mój rekord na taki mały przyponik, słuchajcie. I to wyciągnął. 15 minut, że chyba walczył. I jakby nie było zaś na ta sama metoda, ten sam futer i ten sam pelecik. No niemożliwe. Niemożliwe. I oczywiście holowanie tego karpika, słuchajcie, też trzeba uważać. Hamulce miałem dobrze też poluźnione, bo by mi się urwał, jakby to tak na hama go targał, to by mi się urwał. Mały przyponik, ten mały hoczyk 0,12. Fajnie, obydwa zapięte o dolno warga. Mega. Jak wam się, słuchajcie, filmik podobał, subskrybujcie mój kanał, dajcie tam paluszek do góry i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam was z Rybnika. No nie, no to jest Heilbronn, ale wygląda jak Rybnik. Pozdrawiam zaś Rybnik i moje miasteczko, wieś Gotartowice. Ło!